Siemanko, z tej strony Kisiel. Dzisiaj pokażę wam, jak ściągnąć e, piosenkę z YouTube'a. Jest to bardzo proste. E, ogólnie trzeba posiadać Androida i mm, e, trzeba posiadać też e, Google Chrome. Nie może to być ani Mozilla Firefox i Explorer też. Ja wam pokażę. Trzeba wejść w jakiś tam filmik. Ja w moim przypadku to będzie na przykład ten. No bo taki sprawdzony, bo niektórych filmów się nie da pobierać, na przykład takich do piętnastu minut się można, do dwudziestu, bo już po dwudziestu minutach nie. Jest to bardzo proste. Czy mówiłem to, ale jest to naprawdę proste. Trzeba kliknąć w udostępnij, nie w filmik, przepraszam.
Okay, guys.
This is just you.
Trzeba kliknąć tutaj w te trzy kropeczki, udostępnij, skopiuj link. Jak pisze skopiowano, skop, skopiowano, to znaczy, że macie dobrze, jak nie, to źle. Wpisujecie w Google Chrome YouTube to m p trzy kropka org. Ja już tu miałem. Przytrzymujecie tu, gdzie trzeba tego i klikacie wklej. Klikacie konwertuj wideo. No i tutaj macie to. Klikacie pobierz, jak jest pobieram. No i otwieracie. I po chwili powinno się wyświetlić. Jak się nie wyświetli, to sobie otworzyć za pomocą czegoś. No i już to macie. To wszystko jest takie samo. No, jak widzicie, to był taki króciutki poradnik. Może się coś jeszcze pojawi z poradników. Nie wiem jak, yy, yy, jak, yy, no nie wiem, po prostu jakiś inny poradnik. Napiszcie mi w komentarzach, jak będziecie czegoś potrzebować. Więc komentujcie. Bardzo was proszę, proszę o suby i o łapki w górę. Cześć. Pa.